Siemanko, z tej strony Czoklet i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj mamy taki bardzo specjalny dzień, ponieważ dzisiaj jest Sylwester, czyli ostatni dzień dwa tysiące szesnastego roku. Więc z tego powodu fajnie by było, jakbyśmy zagrali w jakąś mapkę sylwestrową. I oto i ona. Tutaj mamy twórców tej mapki. Mapka nazywa się po prostu y, Noworoczna Mapka dwa tysiące siedemnaście, krótka historia w wolnym tłumaczeniu. No i teraz jesteśmy w takim mm, dziwnym lobby. Mamy skrzyneczkę, w skrzyneczce mamy jedzonko, w skrzyneczce mamy jedzonko, mamy upieczonego Nemo i o, jeszcze sobie weźmiemy serka. A co? A co? No i okej. Press start to... Press to start the adventure. Okej. Jesteśmy w domku i, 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 i rozejrzyjmy się może troszeczkę. Mamy, mamy dwie skrzyneczki. Mamy skrzyneczkę, w której są płyty, które nas kompletnie nie interesują. A tutaj mamy, o, to już jest, to już jest ciekawsze, to już jest ciekawsze. Tutaj mamy chyba wprowadzenie do historii. E, czy słyszysz te hałasy na zewnątrz? To brzmi, jakby villagerzy byli z jakiegoś powodu smutni. Znajdź, dlaczego są smutni. No dobra. Zaraz się dowiemy, zaraz zapytamy, co im, co im leży na serduszku, dlaczego są s-, Uuu, hu, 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 hu. O to, o to, to, to lubię, to lubię. Będziemy wyglądać jak jakieś pajace w takich dziwnych, kolorowych ubrankach, ale, ale, ale zawsze się przyda odrobina ochrony. No dobra, czy tutaj coś mamy? Mm, nic tutaj nie mamy, ale, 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 ale tu mamy jakieś drzwi. Tu mamy drzwi do piwnicy i mamy troszeczkę nietoperków i mamy kolejne skrzyneczki. Dlaczego ta skrzynia wydaje dźwięki drzwi? Okej, dobra, jest zamknięta, rozumiemy, no dobra. Ta jest pusta, a tutaj nic nie mamy. Tutaj też nic nie mamy, nie wiem czemu tak sprawdzam, ale może niektórzy czasami jakieś easter eggi dodadzą. No dobra, nieważne, wychodzimy na zewnątrz i mamy śnieżek i mamy fajną wioskę. Tam coś się dzieje. Panowie villagerzy, dlaczego stoicie? O co chodzi? Dzień dobry, mieszkańcy miasta. Wiem, że pracowaliście bardzo ciężko na ten dzień i, spe- i wydaliśmy bardzo dużo pieniędzy na ten event. Ale fajerwerki naszego miasta zostały skradzione. Zastanawiam się, gdzie jest pani Loli. Tak. Wiemy, że ona nie lubi tych imprez i fajerwerków. Ale dlaczego zrobiłaby coś takiego? Muś, niech ktoś to sprawdzi. Znam właściwą osobę. To Polish Czoklet! Tu du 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 du.
Polisz Czoklecie, czy znajdziesz panią Loli? No, <laughs> oczywiście, że znajdę, oczywiście, że wam pomogę. Tylko... Mm, co, co, co mam robić, panie, panie prezydencie? Co, co robić? Jak żyć? Nie, ja nie wezmę kredytu. Ja nie, dlaczego ta skrzynka jest pusta? Ja chcę wam pomóc. Jak ja mam wam pomóc, skoro nie wiem, co mam robić? Ale dobrze. Pani Loli zniknęła, więc myślę, że możemy zacząć od, od sprawdzenia, co pani Loli ukrywa w mieszkaniu. Co my tu mamy? Mamy tutaj mieszkanko, mamy muchomorka. O, już pani Loli jest podejrzana. Kto trzyma muchomorka w doniczce, co? Chyba tylko żwirek. Tutaj mamy... Oho! What is my journal doing here? Dobra, czekajcie. Zobaczymy, co pisze, co pisze w tym dzienniku. Aha, to jest nasz dziennik. Czyli nasz dziennik był u pani Loli, okej. Fajerwerki, które villagerzy próbowali, e, planowali na to święto, były nudne. Ja, inżynier fajerwerków, ja i inżynier fajerwerków możemy to zrobić lepiej. Pokażę im dziś wieczorem. Wkradłem się do domu. Czy to była, czy to jest pani Loli? Pisze, czy to my piszemy? Nie wiem. Wkradłem się do domu, wziąłem, wziąłem albo wzięłam wszystkie fajerwerki. Mogłam zostawić w mieszkaniach jakieś poszlaki? Hmm. Czy w tym mieszkaniu coś jeszcze zostało? Secret stack, ale secret. Zobaczcie, jak, jak bardzo tajemne pomieszczenie. Okej. No dobra. Tu nic nie znaleźliśmy. Otw- zostawmy otw- otwarte drzwi, żebyśmy wiedzieli, że to są, że tutaj już byliśmy. Tu mamy kolejny domek, który widać jest jakiś troszeczkę większy. mister Snolby, ale tutaj nie możemy wejść, chyba że przez okno, ale nie możemy, bo nie możemy wybijać okien, bo jesteśmy na game modzie e, Adventure. Kolejny zamknięty domek. I co my tu mamy zrobić, co? O, na szczęście tutaj jest otwarte. I tutaj mamy kompletnie nic na górze. Co mamy na górze? Na górze mamy uuu, zbrojki. Te, o te zbrojki nam się bardziej przydadzą. Sorki, sorki, że tak okradam, yy, szabruję i w ogóle, ale, ale to mi się bardziej przyda. Tutaj mamy Basement Chest Key. Klucz do... Czy Roca nam się przyda? Nie wiem. Klucz do skrzyni w piwnicy. Do tej, która była zamknięta. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Idziemy, idziemy, idziemy. Tu zostawmy otwarte. Nasz domek był o... Ten? Ten nie. To był nasz domek.
I w piwnicy mieliśmy skrzynię. W skrzyni... Ta, ta skrzynia, która wydawała dźwięki drzwi. Okej. Pyk. <gasps> Mamy fajerwerki, tylko co one robią w naszej skrzyni? Czyli to my, my je ukradliśmy? Dobrze rozumiem? To my byliśmy odpowiedzialni za, za kradzież fajerwerków? Locked up Miss Lolly. Oh damn, I need to free her. Chwila, bo nie przeczytałem, co my tutaj mamy. To czytaliśmy, tego nie czytaliśmy. Po tych wszystkich latach nadal mam y, kartę dostępu do kopalni węgla. Chciałem pójść do mojego y, centrum zarządzania fajerwerkami na wzgórzu, aby naprawić fajerwerki należące do miasta. Pójdę do kopalni i sprawdzę e, moją kartę. Myślę, że wózki nadal działają. Ok. Tylko co z tymi fajerwerkami? Czy mamy te fajerwerki oddać? Chyba nie. Mamy tą kartę. E, kopalnia była na górze, jeśli dobrze pamiętam, więc musimy szybciutko e, odwiedzić tam górę, tak? Tam jest kopalnia? Chyba tak. Czy tutaj jest kopalnia? Chyba to jest kopalnia, zobaczcie. Coal mines, tutaj, ja tam chciałem na górę iść. Okej. Mm. Jak tu wejść? Tu jest wejście, okej. Okej, wszystko pod kontrolą. Jeszcze, jeszcze niczego nie zepsuliśmy. Okej. Hey, you, Polish Czoklet! Zamknąłeś mnie tutaj! Weź kartę i otwórz. E, aha, tu mamy kartę wrzucić, okej. Okay. E, tutaj coś jest. Co tu jest? <gasps> Pani Loli, ależ ty jesteś piękna, ależ ty jesteś piękna. Mm, hmm, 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 hmm. Nic tu nie mamy. Dobra, uwolniliśmy cię. Co teraz? Mamy... Aha, okej. Press for new minecart, press for boost. Pora na przygodę. Ty, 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 ty. Nie mam pojęcia, czemu akurat nucę Gwiezdne Wojny, ale... Ty, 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 ty. Tutaj mamy powrotny, okej. Firework Control Center. Okej, okej, zobaczmy ten. U, co to jest? Ale gdzieś, czekajcie, coś tu jest? To mi się coś zbugowało? Nie. Myślałem, że to jest y, prosta powierzchnia, jakaś, jakiś szklany chodnik czy coś. Ale to przez te shadery. No dobra. Firework Control Center. Co my tu mamy? Włóż fajerwerki do dużej skrzyni. No dobra. Wkładamy fajerwerki do dużej skrzyni.
A tu mamy kolorki. Ok, tu mamy kolorki, tylko... Mm, switch lever outside to start firework. Aha, gdzie jest ta dźwignia? Chodzi o tą dźwignię? Pyk. Wow! Wow! Widzieliście? Napis dwa tysiące siedemnaście się pojawił. Tylko bardzo słabo widoczny, nie wiem, czy to przez te shadery, chyba przez te shadery. Poczekajcie sekundkę. O, teraz widać. dwa tysiące siedemnaście. Włączę na chwilę shadery, bo jestem ciekawy, czy to, czy to przez shadery tak się dziwnie robi. No, szybciutko, internal. O, od razu lepiej, zobaczcie, teraz widać dużo lepiej. Tak więc, kochani, to by było na tyle. Szczęśliwego nowego roku. Miejmy nadzieję, że dwa tysiące siedemnasty będzie zdecydowanie lepszy, zdecydowanie lepszy dla mnie, dla mojego kanału i zdecydowanie lepszy dla was wszystkich. Jak wiemy, dwa tysiące szesnasty nie był jakoś specjalnie dobrym rokiem. Było dużo dram, dużo fajnych ludzi umarło. No ale słuchajcie, wszystko przed nami i wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku. Dziękuję wam za oglądanie. Znaleźliśmy fajerwerki, uwolniliśmy panią Loli, którą nie mam pojęcia dlaczego w sumie uwięziliśmy, ale mapka skończona. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!